Hej, jak często zdarzają się zwroty i reklamacje na Allegro? Pamiętam, że jak zaczynałem robić ten biznes, to jedną z obaw, którą miałem, to było, jeżeli nagle zacznę robić dużo, sprzedawać dużo produktów, to w jaki sposób to się przełoży na zwroty i na reklamacje. Też na przykład sprzedawałem A G D i zastanawiałem się, ile z tych produktów, które sprzedam, zostaną przez klientów złożone na reklamacji. I zacznę może właśnie od reklamacji. Otóż yy, tak naprawdę reklamacji, które się zdarzają na przykład po roku czy po dwóch, bo ja już te, w takim okresie czasu, yy, ponad tyle czasu działam w dropshippingu, więc mogę powiedzieć, jak to wygląda, jest bardzo, bardzo mało. Dzisiaj na przykład, co prawda, dostałem yy, maila z, z reklamacją od klienta, który kupował w zeszłym roku zabawkę. Ale dlatego też właśnie między innymi wpadłem na pomysł, żeby nagrać, nagrać ten materiał dla Was, ale takie sytuacje naprawdę bardzo rzadko się zdarzają. Najczęściej reklamacje zdarzają się na przykład z, z powodu uszkodzeń jakichś w transporcie i takie reklamacje w, na, w przypadku przynajmniej tych hurtowni, z którymi ja współpracuję, hurtownie y, załatwiają, tak? Czyli powiedzmy zwracają jakąś część y, kwoty lub y, jakiś element z, całe, z tego całego produktu y, wymieniają lub też po prostu jest wymiana towaru na nowy, ale nigdy nie ma y, jakby kłótni z hurtownią o to, że to jest kwestia przewoźnika i tak dalej. No ale okej, weźmy pod uwagę tą, ten przykład. Po prostu loguję się do hurtowni, w której ten produkt był zamawiany i tam zazwyczaj jest jakaś procedura reklamacyjna w każdej hurtowni, wiadomo, nieco się może różnić od siebie. Wystarczy zrobić kilka podstawowych kroków i tą reklamację można złożyć w hurtowni, tak? Później produkt, czy to hurtownia odbiera od klienta, czy to już trzeba wysłać we własnym zakresie. I procedura reklamacyjna tam około powiedzmy dwóch tygodni trwa i tyle. I odsyłają go klientowi. Więc tak naprawdę my, tak samo jak przy sprzedaży byliśmy tylko pośrednikiem pomiędzy hurtownią i klientem, tak w przypadku reklamacji tak samo jesteśmy tylko pośrednikiem. Przyjmujemy reklamację od klienta, składamy ją w hurtowni i tyle. I nie ma to znaczenia, czy to była, czy to był produkt y, kupiony y, tydzień temu, czy miesiąc, czy rok, czy dwa lata temu, bo te hurtownie po prostu obsługują takie reklamacje. Natomiast jeśli chodzi o zwroty, to jak najbardziej zwroty zdarzają się częściej niż reklamacje. Ja zauważyłem, że mniej więcej jeden do dwóch procent z zamówień to są zwroty, w zależności oczywiście od miesiąca. I mam wrażenie, że hurtownie dropshippingowe wcześniej jakoś bardziej przyjmowały te zwroty. Teraz z tego, co słyszę i tego, co sam też tak jakby widzę z doświadczenia, że coraz więcej hurtowni nie przyjmuje zwrot, zwrotów. W związku z czym są dwa rozwiązania tej sytuacji. Jeżeli na przykład dopiero zaczynasz, no to poszukaj hurtowni, która jednak przyjmuje te zwroty, tak? A jak już później się rozkręcisz, Masz y, jakby możliwość, żeby ten zwrot przyjąć, albo żeby przytrzymać jak, jakby jakąś część gotówki w tym zwrocie, tak? No bo na przykład u mnie w tym momencie, no nie wiem, dwa, trzy zwroty leżą tutaj na półkach i, yy, jakby i część tam kapitału jakąś niedużą, ale jednak mam yy, zamrożoną w tym, w tych, w tych zwrotach. Jeżeli wartość produktu jest w jakiś sposób obniżona po zwrocie, no to wtedy wiadomo, że wystawiam go z niższą ceną, i, a jeżeli mi zależy, żeby jeszcze szybciej to sprzedać, to z jeszcze, jeszcze z niższą i summa summarum na tym zwrocie wy, wyjdę być może na jakiś minus, ale nie, nie duży, bo tak naprawdę i tak mi się to sprzeda. Natomiast jeżeli przyjdzie mi ze zwrotu produkt, który praktycznie jest nieruszony, nawet widzę, że klienci go nie otwierali, tylko po prostu go od razu zwrócili, to po prostu czekam, aż mi się znowu sprzeda, jakby nie spieszę się z nim za bardzo, no chyba że właśnie chcę go jakoś szybciej sprzedać, no to nie, nieco obniżam tą cenę i sprawa jest w zasadzie załatwiona i zwrot się z powrotem jakby pozbywam się tego zwrotu, to, to, to nie jest tak, że te zwroty będą u Was, wiecie, zalegać i, i będzie to dla Was jakieś takie dodatkowe obciążenie, dodatkowy koszt. Przypominam dla osób chętnych o spotkaniu takim online na żywo, gdzie możemy sobie porozmawiać na temat dropshippingu, trochę więcej Wam mm, opowiem, jak to wygląda. Także link będzie pod tym nagraniem, zapisz się. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z materiałami. W tym materiale byłoby to na tyle. Dzięki, że go obejrzałeś. Widzimy się w następnym. Cześć!